W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
Biskupie, spójrz dokoła, jak szczęśliwe dzieci Twe spieszą żwawo i wesoło, by Ci złożyć serca swe. Dziś dzień dla nas uroczysty, gdy odwiedzasz, Ojcze, nas. Składamy Ci serca czyste, pochylamy kornie twarz.
Pobłogosław nasze dzwony Jana Pawła i Maryję. Niechaj głoszą wszem i wobec naszą radość, naszą miłość. Pobłogosław nasze pola, łany już dojrzałe zbóż. Niech się dzieje Boża wola, Bożą radość w sercach twórz. Przyrzekamy uroczyście Ojcu wierze wiernie trwać. Chcemy żyć niewinnie, czyści Bogu serca nasze dać.
Ekscelencjo, księże biskupie ordynariuszu. Nasza parafia żegocińska istnieje już od ponad siedemset lat. W ciągu tych stuleci było w niej wiele historycznych wydarzeń i dawniej, i w ostatnich dziesięcioleciach. Dzień dzisiejszy przejdzie również do historii z dwóch powodów. Po raz pierwszy gościmy księdza biskupa jako ordynariusza na ziemi żegocińskiej i po raz pierwszy wielu z nas bierze udział w ceremonii poświęcenia nowych dzwonów. Bardzo serdecznie, jak tylko umiemy, witamy księdza biskupa w tym dla nas pięknym dniu i wyrażamy radość z dzisiejszego spotkania na tej Eucharystii. Pragniemy na tej uroczystości razem z Tobą, Ekscelencjo, modlić się w intencji Kościoła, diecezji i naszej parafii. A szczególnie chcemy modlić się również w Twojej intencji, wypraszając potrzebne zdrowie i wszelkie dary nieba na tej niełatwej służbie Bogu i Kościołowi w tarnowskiej diecezji.
Prosząc o poświęcenie dzwonów, prosimy również o arcypasterskie błogosławieństwo dla naszych rodzin, dla chorych, samotnych i dla wszystkich tu zgromadzonych.
Ekscelencja, Najczcigodniejszy Księże Biskupie, w imieniu samorządu gminy Żegocina z całego serca witamy na gościnnej żegocińskiej ziemi nowego pasterza diecezji tarnowskiej. Cieszę się, że nasza diecezja, słynąca z wielu powołań kapłańskich i misyjnych, ma na biskupim tronie rodaka, syna ziemi limanowskiej. Wierzę głęboko, że opatrzność Boża dała nam Ciebie, Ekscelencjo, na chwałę Trójcy Przenajświętszej i Bogurodzicy oraz ku wielkiemu pożytkowi wiernych. Witam Cię na uroczystości poświęcenia dzwonów Maryja i Jan Paweł drugi. Będą one towarzyszyć naszej wspólnocie, wzywać na Anioł Pański, witać gości, obwieszczać ważne wydarzenia, żegnać zmarłych. Pragnę podkreślić, że w małych wiejskich środowiskach samorząd gminy i parafie są jednością. Dlatego tak ważne jest dla nas wszystkich dzisiejsze święto i Twoja obecność.
Stara się, aby w tej parafii było wszystko. Żeby był kościół, żeby był cmentarz, żeby był budynek mieszkalny dla kapłanów, żeby były konfesjonały, ołtarze. Ale w sposób szczególny każda parafia ceni sobie dzwony. W naszej parafii dzwony są od stuleci. Już w tysiąc pięćset siedemdziesiątym roku były trzy dzwony. Jeden z nich z tysiąc pięćset trzydziestego szóstego roku jest do dzisiaj i nosi imię Urban. Ale los dzwonów w Żegocinie nie był łaskawy. W tysiąc sześćset osiemnastym roku, kiedy była wizytacja kanoniczna biskupa krakowskiego, były już cztery dzwony.
W ciągu wieków czwarty dzwon jakoś zaginął. Nie znamy historii tego czwartego dzwonu. Dla tych dzwonów, które były w Żegocinie, też ten los nie był łaskawy. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku rząd austriacki zabrał dwa dzwony. Nie znamy ich imion. Ale parafianie bardzo szybko postarali się o nowe dwa dzwony, które były odlane w Białej koło Bielska. Poświęcenie tych dzwonów odbyło się dokładnie dziewięćdziesiąt lat temu, dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. Jeden miał na imię Mikołaj. Wiadomo dlaczego. Umieszczono na nim słowa: Fundacja Parafii Żegocina na pamiątkę wskrzeszenia Polski. A drugi dzwon miał imię Józef. Była na nim dedykacja: Fundacja Parafii Żegocina na pamiątkę ocalenia podczas wojny tysiąc dziewięćset czternastego roku. W czasie drugiej wojny światowej te wspomniane dzwony zostały przez Niemców zrzucone z wieży i wywiezione w okolice Hamburga. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku w kościele, w żegocińskim kościele był tylko jeden dzwon. Ten z tysiąc pięćset trzydziestego szóstego roku. Odlany przez tą samą firmę, co dzwon Zygmunta Narodowego. Ksiądz Wojciech Białas, ówczesny proboszcz, parafianie, źle się czuli z jednym dzwonem i zamówili znów dwa dzwony, tym razem w Przemyślu. Jeden nosił imię Maryja, a na nim był napis: Powołały mnie do życia szlachetne i ofiarne serca parafian Żegocina na pamiątkę chrztu Polski, staraniem księdza proboszcza Wojciecha Białasa. Drugi nosił imię Wojciech, na pamiątkę pięćdziesięciolecia kapłaństwa księdza Wojciecha Białasa. Poświęcenie odbyło się trzeciego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku.
W tym roku, kilka miesięcy temu, dzwon Maria spotkało nieszczęście. Odpadło kilkadziesiąt kilogramów odlewu i ten dzwon nie nadawał się do użytku. Powstała myśl, by go naprawić. Sposób naprawy jest tylko jeden. Ponowne odlanie. Jak wspomniałem, w tysiąc sześćset osiemnastym roku były w Żegocinie już cztery dzwony. I powstała kolejna myśl, by znów były w Żegocinie cztery dzwony. Jaki? Ponieważ było to w miesiącu maju, kiedy odbywała się beatyfikacja naszego wielkiego papieża Jana Pawła drugiego, postanowiono dać imię temu nowemu dzwonowi czwartemu Jan Paweł drugi. I te dwa dzwony, które są na wieży, i te, które są przed naszymi oczami, stanowią takie pewne zestawienie głosów H, G, Fis, Dis. Przed ołtarzem dwa dzwony. Maria, Jan Paweł drugi. Księże biskupie, ordynariuszu, wiem, że to jest trud, zwłaszcza w czasie urlopu, by przybyć do Żegociny i poświęcić dwa dzwony. One nie są tak wielkie jak w Licheniu, na Wawelu, ale to są nasze i będą nasze kochane dzwony. Bardzo serdecznie witam księdza biskupa ordynariusza. Na tej niezwykłej uroczystości parafialnej, bo przecież poświęcenie dzwonów nie dokonuje się co dziesięć, co dwadzieścia lat. Dzwon Urbana był poświęcony w tysiąc pięćset trzydziestym szóstym roku. Witam Cię bardzo serdecznie. Proszę księdza biskupa o poświęcenie tych dzwonów, ale takie poświęcenie, By zły los nie spotkał tych nowych dzwonów.
Dodatkowym motywem naszego dzisiejszego zgromadzenia jest poświęcenie dzwonów. Bogatą historię przedstawił przed chwilą ksiądz proboszcz, iż ten dźwięczny dźwięk dzwonów będzie docierał do waszych domów, przypominając, że w tym miejscu czeka na was nieustannie Jezus Chrystus. Nie bez powodu w wielowiekowej tradycji Kościoła dzwony nazywano wołającymi kaznodziejami. Mocą swego tonu jakby pieczętowały ewangeliczne treści głoszone w świątyni. Ich głos rozchodzący się na cztery strony świata sygnalizuje obecność Boga i wzywa ludzi do Jego naśladowania, uwielbienia. Gdy głosy ludzi zawodzą, serce dzwonu oddaje potęgę wezbranego uczucia. W latach wojny najeźdźcy, jak słyszeliśmy, zabierali dzwony, nie tylko żeby z nich przetopić, wytopić niemal pociski, coś bardzo niebezpiecznego, ale zabierali dzwony, aby zabić wiarę i ducha nadziei. W dawnych rytach poświęcenia dzwonów wielokrotnie powtarza się formuła, aby głos dzwonu, jakby cytra Dawida, przyzywał wiernych na modlitwę, odpychał sidła nieprzyjaciela z jego zasadzkami, odsuwał zarazę, grad, burzę, nawałnicę i wszelkie klęski, a ręka anioła, aby ustawicznie strzegła i zachowała dobre owoce ludzkiego umysłu i serca. Jeszcze wyraźniej symbolikę dzwonów podkreślał umieszczony na dawnych dzwonach łaciński napis: Laudo Deum, plebem voce, congrego clerum, defunctos ploro, postem fugo, festaque honoro. Chwałę Bogu, lud zwołuje, gromadzę duchowieństwo, opłakuję zmarłych, odpędzam zarazę, czczę świętych. Dzwonom, podobnie jak ludziom, nadaje się imiona świętych, błogosławionych lub osób szczególnie zasłużonych dla Kościoła. W ten symboliczny sposób głos dzwonu zyskuje nowy charakter. Staje się niejako głosem patrona, którego imię nosi i w jego imieniu przywołuje ludzi do Boga.
W waszej wspólnocie parafialnej przez głos dzwonów noszących imiona Maryi i błogosławionego Jana Pawła drugiego otrzymujecie ten podwójny głos, podwójne wezwanie do naśladowania świętych patronów, którzy w czasie ziemskiego życia obrali najlepszą cząstkę, której nigdy nie będą pozbawieni. Pragnę wam życzyć i modlę się o to razem z wami, abyście zawsze byli wrażliwi na głos dzwonów, które przypominają o Bogu, o powołaniu do świętości, o właściwym kierunku ludzkiego życia. Odpowiadajcie wielkodusznie na Jego głos, nie żałując czasu na południową modlitwę Anioł Pański, czy też wieczorny apel jasnogórski. Pobudzani głosem naszych dzwonów, podążajcie do parafialnej świątyni, aby w modlitwie jednoczyć się z Bogiem, jednoczyć trud waszego codziennego życia i pracy z ofiarą Jezusa Chrystusa składaną każdego dnia w tej świątyni. Opiece Maryi, naszej Matki i wstawiennictwu błogosławionego Jana Pawła drugiego, których imiona noszą te dwa dzwony, polecam całą waszą wspólnotę parafialną. Amen. Módlmy się. Boże, Ty od początku świata w wieloraki sposób przemawiałeś do naszych ojców, udzielając zbawiennych napomnień i wzywając do zjednoczenia z Tobą. Niegdyś poleciłeś swojemu słudze Mojżeszowi, aby posługując się srebrnymi trąbami, zwoływał lud na uroczyste zebranie. Dziś pozwalasz swojemu Kościołowi odlewać spiżowe dzwony, by swoim dźwiękiem odmierzały czas modlitwy i gromadziły wiernych na sprawowanie liturgicznych czynności. Prosimy Cię, pobłogosław te dzwony i spraw, aby wszyscy, którzy słuchać będą ich głosu, wznosili swe serca i myśli ku Tobie. Niech ich brzmienie niosące się po całej okolicy wskazuje drogę do parafialnej świątyni, którą wybrałeś na swoje mieszkanie. Spraw, aby serca tych dzwonów nie biły nadarmno, ale połączone z rytmem ludzkich serc tworzyły piękną melodię ku Twojej chwale. Prosimy o to przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju.
Do sna. Alleluja, niech miłość nad nami złotymi strunami gra. Alleluja.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, otaczaj nieustanną opieką wszystkich, których posilasz Twoim sakramentem. Nie odmawiaj im swojej pomocy i uczyń godnymi wiecznego zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego.
Ekscelencjo księże biskupie ordynariuszu, nasze serca przepełnione są radością Bożą. Oto byliśmy świadkami poświęcenia dzwonu Maryi i Jana Pawła drugiego, które dokonało się dzięki Twojej posłudze. Pragniemy podziękować Bogu za to, że od dziś głos tych dzwonów do modlitwy wołał będzie żywych, że będzie budził sumienia, słabym głosił nadzieję, a zmarłych będzie opłakiwać. Nasze słowa są zbyt nieudolne, aby mogły wypowiedzieć to, co czuje serce. Dlatego razem z Maryją wołamy: Wielbij duszo moja Pana, bo wielkie rzeczy uczynił ten, który możny jest, a Jego imię jest święte. Księże biskupie, dziękujemy Ci za ten wspaniały dzień, za to, że przybyłeś do naszej parafii. Niech dobry Bóg sam będzie dla księdza biskupa nagrodą.
Podziękować także pragniemy naszym kapłanom, a szczególnie księdzu proboszczowi Leszkowi Dudziakowi za opiekę nad nami, parafianami i Kościołem, który przecież jest naszym domem. Niech dobry Bóg wynagradza za wszelki trud, a Matka Boża, Matka Kapłanów, niech wspiera i otacza opieką nieustannie. Bóg zapłać.
Gratulując Wam wszystkim dzisiejszego wydarzenia, Proszę Was o to, aby ten metaliczny dźwięk dzwonów zawsze wzbudzał w Was doświadczenie Boga w Waszej nieśmiertelnej duszy. W tym duchu pragnę Wam błogosławić mocą Chrystusa obecnego w Eucharystii, obecnego w nas. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.